Tradycyjnie w okresie bożonarodzeniowym członkowie Polskiego Stowarzyszenia Niepełnosprawnych Litpolinva spotkali się w Domu Kultury Polskiej w Wilnie, żeby przelamać się oplatkiem, złożyć sobie nawzajem życzenia, pośpiewać kolędy. Biesiadę przy świątecznym stole uświetnił występ zespołów Stella Spey i Marzenie, a wspólną modlitwę poprowadził ksiądz Ruslan Wilkiel z Kalwarii Wileńskiej.
Przez Chrystusa Pana naszego.
No, dla nas wszystkich to jest bardzo ważne i my przede wszystkim uczymy się od nich, a niepełnosprawni pokazują nam, jak należy kochać, jak należy żyć tym dzisiejszym dniem i tą chwilą i właśnie cieszyć się nią.
Stowarzyszenie zrzeszające osoby niepełnosprawne oraz tych, którzy chcą im nieść pomoc, powstało w 1997 roku.
I poczucie spełnienia.
Większość członków Litpolinvy to Polacy, ale są również Litwini i Rosjanie.
Wyrażam wdzięczność za waszą radość, zmagania.
Organizacja ma swoje oddziały w Wilnie, Czarnym Borze i Solecznikach. Działalność Litpolinvy jest możliwa dzięki temu, że jej założyciel, świętej pamięci Mieczysław Palewicz, cały swój majątek testamentem zostawił stowarzyszeniu. Dochody z majątku są przeznaczane na rehabilitację, wyjazdy, turnusy, spotkania.
Czerpiemy pewne dochody i mamy takie te środki finansowe na to, żeby organizować i takie spotkania opłatkowe, i rehabilitacje, inne. Mamy zespół pod kierownictwem Wiesława Dudzińskiego, który prowadzi. Mamy repetycje, czyli zespół Marzenia, który też wszędzie uczestniczy. Czyli takie stwarzamy możliwości, żeby osoby nie siedziały w domu, a żeby integrowałyby się, chciałyby i miałyby taką możliwość wyjść, uczestniczyć.
Osoby zdrowe nie zdają sprawy z tego, z jakimi problemami na co dzień mają do czynienia niepełnosprawni poruszający się na wózkach, a mimo to nie tracą pogody ducha i radości życia.
Najważniejsze jest osoba, żeby osoba nie była w domu, nie była samotna, nie byłaby opuszczona i nie byłaby, po prostu nie czułaby się niechciana i niepotrzebna. Te osoby, tak samo jak i zdrowi, mają uczestniczyć aktywnie i funkcjonować tak jak normalna osoba.